Celem modlitwy jest to, aby poruszyć ręką Bożą, a Pan Bóg zmienia wszystko. Pan Bóg zmienia okoliczności, sytuacje, zmienia ludzi, wszystko. Bóg. Przychodzi pytanie: Boże, jak poruszyć Twoją ręką, żebyś Ty zadziałał? Dla Boga nie ma problemu, który nie można rozwiązać. Nie ma. Nie ma. Nie istnieje taki problem, którego Bóg nie jest w stanie rozwiązać. Po prostu nie ma. Bóg wszystko rozwiązuje. Jak nam się modlić? Będziemy się modlić za brata Janka, za brata Piotra Dubiagę, za siostrę Naście. Będziemy się modlić za Olę Mirończuk, za Olę Baturę, przepraszam, Zuzi i Piotra Batury, dziecko. Za Noemi, za córeczkę Samuela i Moniki. To są rzeczy doczesne. Chcemy się modlić, aby Pan przemienił nasze serca. Chcę się modlić, aby ci, którzy żyją w grzechu, zostawili grzech i poszli za Jezusem. Modlitwa. Boże, jak wołać do Ciebie, abyś Ty usłyszał modlitwę? Powiem parę słów. Pierw rozpocznę od listu do Koryntian, dobrze znane słowo, ale ono co innego nieraz znaczy, niż my myślimy. W 14 rozdziale, gdzie jest mowa o darach duchowych, jest powiedziane tak. Może od 14 wersetu. Bo jeśli się modlę, mówiąc językami, duch mój się modli, ale rozum mój tego nie przyswaja. Cóż wtedy? Będę się modlił duchem, będę modlił się i rozumem. Będę śpiewał duchem, będę też śpiewał i rozumem. Bo jeżeli wysławiasz Boga w duchu, jakże zwykły wierny, który jest obecny, może rzec na twoje dziękczynienie amen, skoro nie rozumie, co mówisz. Ty wprawdzie pięknie dziękujesz, ale drugi się nie buduje. Modlitwa językami będę się rozumem i duchem. Duchem ludzkim, moim duchem. To jest napisane z małej litery. I ono buduje mnie i ciebie. Innemu nic nie daje. Pięknie dziękujesz. I to jest potrzebne. I to dziękczynienie jest potrzebne. Tutaj się brat Stanisław usłużył. I tu nas językami ty pięknie dziękujesz. Ale to ty i ty się budujesz. To jest modlitwa twojego ducha. Nam chodzi o modlitwę, którą Bóg usłyszy. Przeczytam jeden tylko jeszcze wersecik Bożego Słowa, był już czytany pewnego razu tutaj przez któregoś z braci.
Z listu do Rzymian, 26 werset, 8 rozdział, 26 werset. Podobnie i Duch, tu jest Duch z dużej litery, Duch Święty, wspiera nas w niemocy naszej. Nie wiemy bowiem, o co się modlić, jak należy, ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serca, wie, jaki zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi. Modlitwa. Większość naszych modlitw jest modlitw, które płyną z naszej, no nie wiem jak to powiedzieć, z nas, z naszej psychika, nie wiem. Z umysłu, o tak, z naszego umysłu, z naszego ciała płyną te modlitwy. I te modlitwy, które są tylko z nas, one mogą uczynić tylko tyle, ile możemy uczynić my, ile może zrobić człowiek. Nic więcej. Ale kiedy modlimy się, zaczynamy się modlić umysłem, modlić rozumem. Zaczynamy się modlić i zaczynamy wchodzić w obecność Bożą. Duch Święty często jest zapomniane. On daje słowa do modlitwy. Kiedy przestajesz już ty, ale zaczynasz poddawać się działaniu Ducha Świętego. I to wcale nie chodzi o modlitwę na językach. To nie wcale o to tak chodzi. Ale o modlitwę, którą zaczyna inspirować Duch Święty. Gdy wchodzisz w tą modlitwę, zaczynasz się modlić, zaczynasz wypowiadać słowa, które w języku zrozumiałym, po polsku, po rosyjsku, jak się modlisz, których nie myślałeś, nie uporządkowałeś sobie. To nie było takie rozumowe, takie sobie, no tak sobie pięknie użył modlitwę, że jak będę się modlił, ci, kto słyszą, widzieli, słyszeli, że ja tak pięknie się modlę, no tak ładnie. Ale to jest coś innego. To jest modlitwa, kiedy powiadasz słowa i słowa ci podaje Duch Święty. I temat do modlitwy podaje ci Duch Święty. Kiedy zaczyna się modlić o pełną sprawę, o rzeczy, o uzdrowienie, o uwolnienie, o przemianę życia, o męża, żonę, o kogokolwiek. Pan Bóg zaczyna, Duch Święty, wchodzić w twoje serce, napełniać twoim sercem i zaczyna opowiadać słowa, płynie modlitwa, płyną słowa, których w ogóle ich sobie nie umyśliłeś, w ogóle ich sobie nie wziąłeś z siebie. I patrzysz, w jakim kierunku zaczyna płynąć modlitwa. Kiedyś braci któryś wspominał brata Georga Millera, kiedy modlił się 50 lat za swoich dwóch przyjaciół. I mówią do niego: Czy ty jeszcze wierzysz? Czy ty jeszcze wierzysz, że Bóg zbawi tych dwóch przyjaciół twoich? On mówi, skoro przez tyle czasu, kiedy wstaję do modlitwy, Duch Święty napełnia moje serce i daje pragnienie modlić za te dwie osoby, wierzę. Jeden nawróci się krótko przed jego śmiercią, drugi krótko po jego śmierci. Świadectwo. Bracia, to chcę powiedzieć. Wejść, nie zatrzymać się na swoim ciele, na swoim umyśle. Wejść w obecność Ducha Świętego w modlitwie. Pozwolić modlitwie prowadzić się Duchowi Świętemu. Oczywiście są przeszkody w modlitwie, ale kiedy przeszkody, może tak króciutko w jednym zdaniu powiem. Nieprzebaczenie, grzech i niewiara, która jest matką wszelkiego grzechu. To są na pewno przeszkody. Potrzebna jest wiara, wprowadzenie. Ale to chcę teraz zwrócić uwagę. Kiedy wejdziemy do modlitwy, będziemy się modlić o braci, o siostry, o tych, którzy jest potrzeba i o wszystkich innych, którzy jeszcze mają potrzebę. Będziemy wchodzić w tą modlitwę. Poddawajmy się prowadzeniu Ducha Świętego. Nie poprzestawajmy tylko, wchodzimy rozumem, wchodzimy umysłem, wchodzimy w modlitwę, konkretne rzeczy, które sobie przedstawiamy. Ale potem, kiedy poddawajmy się, by Duch Święty prowadził. I Duch Święty różnie prowadzi. Zaczyna się modlić. Za bratem Piotrem będziemy wojować, modlić się. Pan Bóg już, wiem, że poprawia się jego jakby stan zdrowia na dzisiejszy dzień. Brat Władek kiwa głową, to wierzę, że jest prawda, co słyszałem. Wierzę, że Pan Bóg da odpowiedź. Da. Nie ma dla niego uzdrowienie człowieka najmniejszy problem dla Boga. Najmniejszy. Przemienić nasze ożestocone serce, nasze zatwardziały kark ugiąć. I Bóg jak to czyni? Bóg to czyni. Nie naruszając naszej wolnej woli. To tylko jeden Bóg wie, nie my. Ale wprowadzając cię, gdy wchodzimy w modlitwę, pozwolimy Duchowi Świętemu prowadzić, przychodzi tak, modlić się zaczynamy o taką rzecz. A Duch Święty, gdy ci będzie kładł na serce i powie, a ty pokutuj z tego, z tego i z tego grzechu. Ty pokutuj. Ty pokutuj. Modlitwa, kiedy nie ma oczyszczenia serca, kiedy nie ma przebaczenia, kiedy jest niewiara. Przecież bez wiary nie można się podobać Bogu. Kiedy stajemy do modlitwy, nie wierzymy, że Bóg jest w stanie uzdrowić człowieka z raka. To nie ma sensu taka modlitwa. Kiedy nie ma wiary w naszym sercu, że Bóg jest w stanie uzdrowić.
To lepiej się nie modlić, bo to nic nie daje. Niewiara jest matką wszelkiego grzechu. Przychodzi wszystko. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Ale to, co chciałem teraz powiedzieć, co już powiedziałem na początku i to, co tknęło mojego serca. I widzę, często przychodzi tak w modlitwie, kiedy skłaniam kolana, zaczynam się modlić. Kiedy Duch Święty bierze w udział. Kiedy Duch Święty podaje słowa, kiedy Duch Święty daje prowadzenie, kiedy zaczynam się modlić o rzeczy, których rozumiem, nie myślałem, że tak będę się modlił o tego człowieka. A Duch Święty zaczyna podawać i zaczyna się modlić. Ta modlitwa, która jest inspirowana przez Ducha Świętego, ona dochodzi do nieba. Bóg, Pan Bóg taką modlitwę wysłuchuje i zaczyna odpowiadać na tą modlitwę. Pan Bóg wysłuchuje i On odpowiada, uzdrawia, zbawia, przemienia, oczyszcza, daje nowe życie na modlitwę, która jest inspirowana Duchem Świętym. Inne modlitwy dochodzą, tylko tyle mogą zdziałać, ile zdziała siła człowiecza. Modlitwa tylko płynąca z naszego ciała, ale pozwólmy z wiarą prowadzić się Duchowi Świętemu i wchodzić z modlitwą, wchodzić w obecność. Tak było często wspominane, dzisiaj któryś z braci wspominał, no tyle słowa było, w tą obecność, w to przysutstwie Chrysta, w tą jedność z Chrystusem, w to, no, obszczenie po rosyjsku tak ładnie brzmi, po polsku, no, społeczność, taką bliską społeczność, o tak, to po polsku można powiedzieć, taką intymną społeczność, bardziej to po polsku znaczy rozumieć. Wejść w taką społeczność z Bogiem, z Duchem Świętym. I wtedy ta modlitwa inspirowana przez Ducha Świętego, ona będzie skuteczna. Ona będzie przemieniać. Dla Boga, bracia i siostry, nie ma rzeczy niemożliwej. Nie ma, że Bóg czegoś nie może zrobić. To jest... No nie ma, to jest... Nie może wejść do umysłu chrześcijanina, że Bóg czegoś nie może zrobić. Bóg wszystko może. Wszystko może. I z taką wiarą wejdziemy do modlitwy. Z naszym sercem, z naszą myślą, z naszym pragnieniem głębokim wejść w społeczność z Duchem Świętym. Resztę uczyni Duch Święty. On poprowadzi, da słowa, da modlitwę i da błogosławieństwo.